Bajzel. Bajzel? Więcej bajzlu. Ziemniaki? Jeszcze więcej bajzlu. Cześć, z tej strony Ranger i witajcie w kolejnym odcinku CraftONa. Oj, dawno, dawno mnie tu nie było i beze mnie, beze mnie to tutaj wszystko zaczęło popadać w ruinę. No popatrzcie tylko, mamy ziemniaki, które rosną na dachu naszego pięknego budynku. Mamy podejrzane opady z chmurki, która tutaj nam przyleciała. Wszystko po prostu się sypie. Ach. <laughs> Witajcie ponownie, witajcie ponownie na tym wspaniałym serwerze. Na, naprawdę niezmiernie się cieszę, że w końcu mogę tutaj wrócić i nagrywać. I dzisiaj od razu będziemy robić bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. Mamy naprawdę mnóstwo do ogarnięcia. Naszą pierwszą misją będzie posprzątanie naszej bazy. Będziemy musieli pogarniać tutaj te wszystkie różne pranki, które nam zorganizowali nasi współgracze. Między innymi ten tutaj, który już tutaj chyba wisi sobie z miesiąc, ta chmurka burzowa od Neresji, która tutaj przyleciała w ramach podziękowania za możliwość skorzystania z wieśniaków z mendingiem. Kolejną naszą misją będzie zorganizowanie sobie jakiegoś porządnego magazynu, bo mam naprawdę, naprawdę duże plany na przyszłość, jeśli chodzi o tę serię. No a z czymś takim, z tymi skrzyniami, które ja już zacząłem układać pod sufitem, bo mi się nie mieściły nigdzie indziej, i szalkarami, które powoli mi zaczynają zasłaniać całą podłogę. To jeszcze nie wszystko, jeszcze jest mnóstwo rzeczy tam pod ziemią schowanych, żeby ich nie było widać. <laughs> To wszystko będziemy musieli sobie dzisiaj ogarnąć, poprzenosić i zrobić jakiś fajny, uporządkowany magazyn. Przydałoby się także poprawić sytuację, jeśli chodzi o mój ekwipunek. On w tej chwili jest straszliwie zabałaganiony, ale to przez to, że akurat budowałem coś, co pokażę wam w dalszej części tego odcinka. Ale zobaczcie na moje narzędzia, one no nie są idealne. Mam kilka tutaj fajnych przedmiotów, tak jak na przykład ten kilof delikatesy, bo jedwabny dotyk, a jedwab jest delikatny. Ale te wszystkie inne, no ten, ten miecz nie jest świetny, a ten łuk to już jest w ogóle jakaś porażka. W każdym razie na pewno dzisiaj będziemy musieli sobie trochę pohandlować z naszymi wieśniakami, żeby tutaj nasze wszystkie te przedmioty troszkę, troszkę im podnieść standard do klasy energetycznej A plus czy coś. Inną przygodą, którą dzisiaj odbędziemy, będzie podróż po całym serwerze. Chcieliście, żebym wam pokazał, jak wygląda nasz świat. No i myślę, taki powrót jest idealną okazją do tego, żeby troszkę wam tutaj więcej zaprezentować. Zwłaszcza, że sporo się zmieniło, odkąd ostatni raz tutaj byłem.
Chociażby to, tego nie widzieliście, ale o tym za chwilę. Najpierw myślę, pora posprzątać to, co tutaj nam się zapanoszyło, wszystkie pajęczyny ogarnąć z kątów i, i tak dalej. Ach, jak pięknie się tutaj zrobiło w naszym domostwie bez całego tego bałaganu. Pierwsza misja w naszym dzisiejszym odcinku więc jest wykonana. Również udało mi się zrobić jeszcze jedną rzecz, którą możemy skreślić z listy celów, jakie mamy do osiągnięcia w dzisiejszym filmie, a to jest mianowicie wielkie podniesienie standardu moich narzędzi. I zobaczcie teraz. Proszę bardzo, mamy szable sa... szable, dobrze czytam, <laughs> szable Saladyna, delikatesy, Diamond Shovel, bo nie wszystkie narzędzia nazwałem, bo nie wiem czemu, nie miałem pomysłów. Siekierę piękną, hoe, takie arabskie słowo, czyli tradycję, która sięga jeszcze starych, starych dziejów zwykłego survivala, hashtag nikt nie wie, o co chodzi. No i strzelnica, twoja nazwa miasta, stare martwe memy oczywiście również trzeba przywracać do życia, no bo bez tego by nie było mojej egzystencji. Wszystko to ma naprawdę, naprawdę dobre enchanty. Jeszcze co prawda tutaj nie mam wszystkiego, na przykład nie mam tutaj na tym mieczu Fire Aspecta, ale to myślę skompletujemy sobie w jakiejś niedalekiej przyszłości. No i również zbroja moja już naprawdę prezentuje się fantastycznie. A tutaj otworzyłem Ender Chesta, żeby wam pokazać jeszcze sezam, czyli mój kilof z fortuną numer trzy. No i moje złote pantalony, które będziemy używać w Netherze. A po co mamy ich używać w Netherze? Otóż stała się pewna rzecz, a mianowicie update. Update jeden szesnaście, który tutaj w trakcie nagrywania tego odcinka nam wszedł na serwer, dlatego też mam tą oto motykę zenchantowaną na te wszystkie różne rzeczy, bo gramy już na nowej wersji Minecrafta. Żeby nieco więcej się dowiedzieć o tym, jakie są moje plany i w ogóle plany nasze serwerowe na ten update, to będziecie musieli poczekać do następnego odcinka, w którym też udam się z Victorsem na pewną ciekawą przygodę, na pewne ciekawe wyzwanie. Ale na razie, oho, zdaje się, że słyszę, słyszę klaksony dobiegające sprzed naszego domu, a to znaczy, że przyjechał nam tutaj autobus. Proszę bardzo, autobus, który zabierze nas na wycieczkę po całym serwerze, więc myślę, możemy sobie do niego w tej chwili wsiadać, no i jechać, pozwiedzać.
Witajcie na wycieczce wokół CraftONa. Zajmijcie miejsce i zapnijcie pasy, bowiem przed wami wspaniała podróż po najciekawszych miejscach serwera. Nasze przygody zaczniemy przy jednej z pierwszych budowli definiującej znaczną część wyglądu Kraterowa, czyli wioski startowej. Mowa oczywiście o pociągu Neresji, którego lokomotywa służyła jej za pierwsze miejsce zamieszkania na początku rozgrywki. Kolejne dobudowywane sukcesywnie wagony służyły różnym celom, a w tej chwili w dwóch z nich znajdują się sklepy. Nie może być jednak pociągu bez torów i te oplatają znaczną część wioski, a docelowo mają łączyć wszystkie znajdujące się w pobliżu bazy. Pajęczyna szyn i podkładów jednak już teraz nadaje okolicy świetny steampunkowy klimat. Nie wszystkim jednak jest po kolei z ekspansją kolei. Lokalni Indianie pod przewodnictwem wodza Skunksi Pasek opierają się bladym twarzom odbierającym im tereny, nawet grożąc wysadzeniem jednego z mostów. Niestety ich walka wydaje się być przegrana, a ostatni skrawek ziemi w ich posiadaniu został otoczony płotem i przekształcony w rezerwat. Zaglądając do jego wnętrza znajdziemy tradycyjne indiańskie pipi i inne znaki pierwotnej cywilizacji, takie jak wszechobecne porozstawiane na ziemi pochodnie. Przy odpowiedniej pogodzie można nawet spotkać Indian przy ognisku odprawiających plemienne rytuały. Oczywiście przy słonecznej pogodzie, bo jak pada deszcz, to nie mogą zapalić ogniska. Wioska Indian znajduje się tuż obok niesamowitego osiągnięcia technicznego, sztucznego zbiornika wodnego jeziora Golemnowskiego. Powstałe przy ujściu rzeki Spłynki do rzeki CraftON w celu zabezpieczenia doliny Dolnego Kraftonu przed powodziami zmieniło charakter okolicy i jest idealnym miejscem na odpoczynek nad wodą. Nurkując w zbiorniku można natknąć się na stare, porzucone golemy, od których jezioro bierze swoją nazwę. Ciekawostką odnośnie tego zbiornika jest to, że prawdopodobnie jest to jedyny zalew, który powstał zanim zbudowano tamę na rzece. No cóż, takie rzeczy tylko na tym serwerze. Kontynuując naszą wycieczkę, mijamy jedną z potężniejszych budowli, widocznego z daleka drwala, również autorstwa Neresji. Może nie ma ani flanelowej koszuli w kratę, brody, ani siekiery, ale jest na pewno imponujących rozmiarów. Jest też otoczony drewnem. Poniżej w dolinie znajdują się lasy publiczne, a sam budynek pełni rolę sklepu tego surowca. By odwiedzić następne miejsca, musimy przesiąść się na tory, więc pozwólcie, że zamienię koła drogowe na koła do szyn. A więc jadąc uroczo położoną linią kolejową, mijając tartak i piękny dom Zetiego, a także inną ładną budowlę o niewiadomym przeznaczeniu, docieramy do jednej z najbardziej spektakularnych lokacji na całej mapie, bazy Neresji. Jeśli macie wrażenie, że połowa rzeczy na tym serwerze została zbudowana przez nią, to no w sumie macie rację, ale mi to tam nie przeszkadza, dopóki wygląda tak dobrze.
Jak większość tego, co Nereś robi, cała baza jest utrzymana w klimacie steampunkowym. Tory również odgrywają tu kluczową rolę od samego szaleńczego zjazdu do bazy, ponieważ cała znajduje się pod ziemią, do szyn biegnących we wszystkie strony w potężnych tunelach. Całość jest jeszcze daleka od ukończenia, ale z tego, co już jest zrobione, jak chociażby z magazynu, wyłania się naprawdę imponujący projekt, który z całą pewnością warto obserwować na kanale autorki. Ale wracając do objazdówki wokół centralnego krateru, pora zjechać z torów i odwiedzić inne rejony centrum mapy. Po drodze mijamy kolejne domki startowe Blocza, Kulfona i Mitorka, a także wjazd na Delfinostradę. Jeśli chcecie zobaczyć dokładniej, jak ona działa i na czym polega, to zapraszam do mojego trzeciego odcinka, ale w skrócie, jest to system transportu używający efektu gracji delfina do pływania z zawrotnymi prędkościami. Powstał w czasach, gdy jeszcze Nether był zablokowany, tak bowiem było przez pierwszy miesiąc naszej rozgrywki. Wciąż jest jednak bardzo sprawnym sposobem na dostanie się do innych, daleko odległych miejsc. Na razie tylko do pustyni kopalnej, ale planowane są kolejne trasy. Pokonując kolejne mosty, docieramy w końcu do bazy Kulfona, w której willa generalska wznosi się nad koszarami i placem ćwiczebnym. Być może nieco niepokojące jest to, że w prywatnej kulfoniastej armii wciąż przybywa żołnierzy, ale na pewno nie mamy się czego obawiać, prawda? Generał zdaje się także lubić wiejskie życie. Po skończonej musztrze oddaje się produkcji domowego alko... <clears throat> znaczy miodu. I znów musimy się cofnąć po przebytej już drodze, by zwiedzić resztę budowli otaczających centrum wioski. Kilka kolejnych domków startowych, w tej chwili przekształconych na sklepy, ładnie domyka cały okrąg wokół centralnego krateru. I właśnie, wreszcie wypadałoby coś o nim opowiedzieć. Steampunkowa wiatrako obserwatorio elektrociepłownia? Autorstwa Neresji, stojąca pośród pól wszelkich roślin, służy gronu serwerowemu jako miejsce spotkań podczas zebrań, na których ustalane są przyszłe losy wszechświata i przy okazji serwera właśnie. Z przeszklonej kopuły roztacza się piękny widok na całą okolicę, między innymi na zbudowany ręcznie przeze mnie i Wiktorsa klif. Jednym z bardziej imponujących budynków w wiosce jest wieżowiec Maka. Tradycyjnie zbudowany w stylu nowoczesnym, ale czego oczekiwać od twórcy Modernowa. Pięknie wpisująca się w teren bryła, wspaniałe wnętrza, czego chcieć więcej? Ziemniaków. Ziemniaków nigdy za mało. Na szczęście jest ich pełno zaraz za oknami wieżowca, chociaż pełno to trochę mało powiedziane. Gigantyczne pole ziemniaków bowiem ciągnie się aż do samego horyzontu. Plotki głoszą, że kiedyś coś powstanie zamiast nich, ale póki co wiemy tyle, że pojawiły się znienacka i zdominowały krajobraz okolicy. Kto wie, może któregoś dnia obudzimy się i okaże się, że ich nie ma.
Docieramy już powoli do końca naszej wycieczki i wydostawszy się z ziemniaków, docieramy do jednego z, moim zdaniem, najpiękniejszych fragmentów serwera, a jest nim dom Victorsa i jego okolica. Las inspirowany działaniem Skara na czwartym sezonie Hermitcrafta jest niezwykle klimatyczny, kompletnie zmienia charakter zwykłego biomu Mesy. Wędrując po serwerze jest to niesamowite wrażenie, wchodząc do lasu nagle jest się w środku dziczy. Uwaga jednak, spacerując można natknąć się tam na nagrobki. Dlaczego? No cóż, kto wie, ale ich ilość zdecydowanie nie świadczy dobrze o bezpieczeństwu tego miejsca. I zostało już tylko jedno. Mój dom, czy też baza startowa. Cała moja działalność na tym sezonie inspirowana jest kulturą arabską, a konkretnie Maurami. Znajdziemy też odniesienia do Andaluzji, czyli właśnie regionu Hiszpanii, gdzie Maurowie żyli. Na razie może nie jest zbyt dużo zbudowane, ale już powstał mój pałac pełniący rolę domu startowego, rozmnażarka wieśniaków połączona z automatycznymi farmami ziemniaków i marchewek, budynki dla wieśniaków, z którymi mogę handlować, a w środku tego wszystkiego przepiękny ogród. Plany na przyszłość są wielkie, co najmniej tak wielkie jak góra, która powoli powstaje za budynkami bazy. To oczywiście nie jest cały serwer, nie pojechaliśmy dziś do miejsc bardziej odległych, takich jak na przykład baza Blocza. Być może jeśli chcecie, zabiorę was w taką podróż kiedyś w przyszłości. Jednak jeśli chodzi o program dzisiejszej objazdówki, to już wszystko. Dziękujemy za wybranie naszej wycieczki. Ach, ależ piękna to była wycieczka, ale wiecie co? Wszędzie dobrze, ale myślę, że w domu jednak najlepiej. Witajcie ponownie w naszej pięknej bazie, która mogłaby być jeszcze, jeszcze piękniejsza, gdyby nie... Oto. To jest zmora. To jest coś, co gnębi mnie od samego początku. Odkąd tylko poustawiałem te skrzynki tutaj i okazało się, że wyglądają one paskudnie. Zobaczcie, jak ładnie wygląda nasz taki korytarzyk, kiedy tu nie ma żadnych skrzynek. Oczywiście już tutaj to ten potwór skrzyniowy zaczyna zajmować coraz większe przestrzenie w naszym domu. Już przeniósł się na drugą stronę. I tak być nie może. To teraz musimy sobie uporządkować i w tym właśnie celu musimy zejść pod ziemię. A pod ziemią już zaczyna powstawać piękna piwnica. Tutaj właśnie to jest ta budowla, o której wam mówiłem na początku dzisiejszego odcinka. Tutaj z tymi cegiełkami kombinowałem, jak zrobić, żeby to wszystko nam ładnie wyglądało i wymyśliłem właśnie takie coś. Jak widzicie, tutaj mamy niejako dwie warstwy naszego sufitu, bo pierwsza to są właśnie te kolumienki z tymi łukami, które tutaj mają imitować, imitować właśnie jakąś taką strukturę podtrzymującą wszystko to, co znajduje się nad nami. No i z drugiej warstwy, czyli z tego sufitu takiego jaskiniowego, powiedzmy, który ma wyglądać, jakby całe to pomieszczenie było wydrążone w skale. I bardzo fajnym detalem takim, myślę, który dużo, dużo zmienia i dużo daje, jeśli chodzi o tę budowlę, jest to, że gdzieniegdzie te kolumny, które jakby idą do góry, które tutaj dobrze widać, wystają za tego sufitu, przez co to ma takiej trochę, wie, trochę więcej takiej głębi. To, to nie jest wszędzie, nie przy każdej kolumnie, ale przy niektórych i to, myślę, fajne wrażenie tutaj daje. No i właśnie, jak będzie cały magazyn wyglądał, bo to jest, myślę, coś, co jest w sumie najważniejsze, jeśli, jeśli chodzi o ten projekt. Otóż ta piwnica to ma być piwnica, powiedzmy, mm, z beczkami z winem. Przy czym, no, wydaje się to może nieco dziwne, jeśli ktoś jest chociaż troszkę zaznajomiony z kulturą arabską, bo przecież w religii islamskiej picie alkoholu jest zabronione, więc skąd te wino? Skąd to się tu wzięło? Odpowiedź leży, jak bardzo wiele odpowiedzi na to, co będę robił w tym sezonie, w Andaluzji i historii tego regionu. Jest on bowiem znany z produkcji tak zwanego sherry, czyli takiego specjalnego alkoholu, który tam właśnie możecie, o, jak jesteście pełnoletni oczywiście, pojechać i się napić. To jest składowane w takich i produkowane w takich zakładach, które się nazywają bodegami. I właśnie kiedy byłem w takiej bodedze, dawno, dawno temu już, podczas mojej pierwszej podróży do Andaluzji, to wywarło na mnie naprawdę niesamowite wrażenie. To taka ciemna piwnica z tymi wielkimi beczkami stojącymi pod ścianami. Powinniście mieć w tej chwili jakieś zdjęcia. To, to, to wyglądało po prostu niesamowicie. Klimat tego miejsca był fantastyczny. No i coś takiego chciałem właśnie tutaj odwzorować. A jako że od aktualizacji jeden czternaście mamy już beczułki, no to pomyślałem, że właśnie w ten sposób można zrobić nasz cały magazyn. Ależ to jest piękny widok. Nie ma nic, ani jednej skrzynki, nigdzie. Wszystko, wszystko usunięte wreszcie. Wreszcie, wreszcie jest porządek. Wreszcie jest pięknie, zielono, spokojnie. Wszystko na swoim miejscu. No, może nie przesadzajmy, ale w każdym razie tutaj tym piętrem się dzisiaj już nie będziemy zajmować, bowiem wszystko, co nas interesuje, jest pod ziemią. Witajcie w moim magazynie.
Trochę mm, pojechałem do przodu i tak, tak mi się podobało budowanie, że skończyłem całość. <laughs> Tak, tak to czasami było w Minecrafcie. Budujecie coś i w którymś momencie orientujecie się, że no właśnie. <laughs> W każdym razie tak, tak oto prezentuje się moja piwnica z beczkami. Tutaj z tej strony mamy takie małe beczułki poukładane w stosy, a tutaj na środku mamy duże, wielkie beczki, które tutaj, no, wyglądają moim zdaniem fantastycznie, naprawdę. Jeszcze co do designu samego pomieszczenia warto zwrócić uwagę na to, że tutaj postanowiłem obniżyć podłogę o jedną kratkę do dołu. Mało tego, rozszerzyłem to obniżenie aż tutaj, aż do tego miejsca, żeby po prostu tutaj dać trochę więcej przestrzeni tej, temu dolnemu poziomowi i tym dużym beczkom. I jeszcze jedno, jeśli nie zauważyliście do tej pory, to zmieniłem sufit, bowiem w poprzednim ujęciu on był zrobiony z tej zwykłej terakoty, a teraz jest zrobiony z terakoty pomarańczowej, która zdecydowanie bardziej pasuje do tych wszystkich półpłytek i schodków z czerwonego piaskowca. Jedna rzecz niestety tutaj jest jeszcze niezrobiona i mianowicie to. <laughs> Tutaj nic nie jest posortowane, wszystko jest tutaj tylko wrzucone, żeby już tam mi nie zaśmiecało na górze tych skrzynek, a na razie, na razie tutaj nic nie jest posortowane, to będę musiał sobie zrobić pomiędzy odcinkami. I ostatnią rzeczą, którą jeszcze tutaj bym wam chciał pokazać, to jest to. To jest ta oto stacja craftingowo-kowadlana, yy, brewing standowa, coś tam. Tutaj po prostu są wszystkie bloki tak zwane użytecznościowe, powiedzmy, <laughs> które, z których tutaj będę korzystał przy craftowaniu jakichś surowców. A, bym był zapomniał, bardzo ważnym elementem tego pomieszczenia jest to, że cała podłoga jest zrobiona z półpłytek i schodków. Gdyby nie to, to w tych wszystkich ciemnych miejscach by nam się spawnowały moby, a chciałem, żeby właśnie ten klimat takiej, takiego nieco półmroku tej piwnicy był zachowany. Być może też zauważyliście, że mam zbroję i narzędzia netherytowe. To się zadziało na jednym ze streamów. Bowiem tak, poprzednie ujęcia były nagrywane dosyć dawno temu i w ogóle produkcja tego odcinka zajęła mi znacznie, znacznie więcej czasu, ale myślę, że jak obejrzeliście go do tego momentu, no to widzieliście te wszystkie, wszystkie rzeczy, wszystkie ujęcia i montaże, które w tym odcinku porobiłem i mam nadzieję, że wam się podobały, bo naprawdę, naprawdę spędziłem mnóstwo czasu na tym, żeby to fajnie wyglądało. No ale tym oto podnosząco standardowo ekwipunkowo coś tam akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Tak więc, jeśli Ci się podobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a także zasubskrybować mojego kanału i kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia następnym razem, kiedy to pójdziemy do Netheru, żeby wykonać pewno, pewne zadanie, pobawić się w pewną grę. Ale to zobaczycie następnym razem. Do zobaczenia. Pa, pa!